Mamy taki filmik, który również nam pokazuje możliwości tego symulatora. Także mamy i fotele nam się kręcą, ruszają. Jeżeli wchodzimy w jakiś obszar, gdzie jest ciepło, odczuwamy powiew ciepłego powietrza na twarzach. Tam, gdzie wchodzimy w wodospady, w mgły, również odczuwamy kropelki wody na twarzy.
I to jest też ciekawe, że rekin z ofiary, którą był w dewońskich morzach, stał się współcześnie drapieżcą, prawda? W toku ewolucji, której po drodze ryby pancerne no niestety wymarły, albo stety, dla rekinów to nawet dobrze akurat wyszło. Tak się akurat stało, że ci drapieżcy zniknęli, a rekin, który wówczas był ofiarą, stał się teraz drapieżcą, prawda? W tym miejscu stojąc możemy sobie niejako wirtualnie tą chelosiową jamę zwiedzić, bo normalnie na co dzień do tej jaskini nie ma dostępu dla turystów. Także tu jest okazja, żeby troszeczkę tej chelosiowej jamy pooglądać, zapoznać się z naciekami, formami naciekowymi, jakie tam występują i zobaczyć, jak piękne jest to miejsce. Więc nie tylko mamy ciekawą jaskinię w postaci jaskini Raj czy jaskini na Kadzielni, ale również ta chelosiowa jama jest takim ewenementem. Chcieliśmy to po prostu tutaj turystom wyeksponować. No a urozmaiceniem tutaj dedykowanym dla wszystkich jest właśnie ta wirtualna podłoga, interaktywna podłoga, którą niejako by spacerujemy sobie po dnie jeziora krasowego znajdującego się w jaskini.
Zapraszam wszystkich mieszkańców Kielc i okolic na odwiedzenie Centrum Geoedukacji w dniach otwartych, które będą 25 oraz 26 i w niedzielę 27 maja. Także będzie można i zwiedzić Galerię Ziemi, zobaczyć wystawę czasową, jak również zapoznać się ze szlifowaniem minerałów. Będzie można sobie samemu coś wyszlifować. Minerały my przygotowujemy.